Na tym kanale pokazuję bez cenzury moją walkę o wejście do elitarnego 1% zarabiających traderów. Dziś nie tylko omówimy wczorajszą sesję, ale wejdziemy w głębiej w technikę. Pokażę Ci krok po kroku, jak wyznaczam kluczowe poziomy z profilu wolumenu, także zostań do końca, jeśli chcesz przestać zgadywać i zacząć budować realną przewagę na rynku. Na końcu też zobaczysz, co wczoraj Chińczycy wywinęli na sesji. Niesamowita manipulacja. Mamy tutaj Volume Composite i również mamy wykres Nasdaq. Wyznaczam poziomy na sesji azjatyckiej. Jeśli patrzymy w strefie czasowej New York, to jest około godziny 20 we wtorek 6 stycznia. I co się okazało? Wybiliśmy ostatecznie do góry. Tutaj używam volume profilu tak zwanego custom, gdzie ze specyficznego miejsca mogę wyznaczyć. To jest wszystko dzięki MZPACK. Używam obecnie trial, jestem pod dużym wrażeniem. Sądzę, że za te pieniądze ciężko coś lepszego znaleźć. Można tutaj właśnie przełączyć sobie od razu na deltę i patrzeć, co mamy. Wyznaczam tutaj z tej nogi, ponieważ wybiliśmy górą, wybiliśmy dość ważną strefę, która tutaj się znajduje. Zaznaczam tą byczą strefę delta na zielono. Tak wygląda sytuacja na Electronic Time Hours, czyli pełen wykres. Także widzicie przedni dzień dosyć byczy, natomiast dobijamy tutaj do wah odnośnie tego Volume Profile Composite. Mam tutaj strefy wyznaczone z poprzedniego dnia. Rozszerzam, żeby też chwycić ten wyższy delikatnie Volume Profile. Biorę z tej nogi Volume Profile, rysuję, jeszcze sprawdzam, upewniam się. No tutaj byłoby fajnie zaznaczyć tego high node'a i tak właśnie robię. Zaznaczam to jako POC fioletowo tą strefę, bo jest to POC z tej nogi wzrostowej ostatniej, więc warto to zrobić. Patrzę jeszcze na deltę, jak tutaj ta delta się przedstawia. Podwyższam to POC do tej, żeby chwycić tą zieloną jeszcze deltę, także rozszerzam pole. No i ma to większy dla mnie sens. Tutaj też rozszerzam o zieloną strefę, żeby chwycić tą czerwoną deltę. Jak widzicie, wybili tą strefę, którą czekałem tak naprawdę, aby wybili, żeby myśleć w ogóle o jakimkolwiek longu bardziej bullish na rynku. Jeszcze patrzę na całościowy zakres, jak to się przedstawia, natomiast nic ciekawego tutaj mi nie przedstawia. Na pewno na tym charcie mamy Volume Composite POC. Na pewno to jest bardzo ważny poziom do zaznaczenia, bo najprawdopodobniej możemy liczyć na jakiś bounce z tego poziomu. Warto go sobie też zaznaczyć. No i około 23, 24 Też jest POC tej strefy, tego zakresu. Tutaj też zastanawiam się, czy nie zaznaczyć tego WAL, bo to też ma sens. Widać, cena reagowała wielokrotnie na ten poziom. No i tak naprawdę zaczyna się tutaj budować wolumen na tym przedziale, także też jest to strefa, która lubi być zatrzymywana. Tutaj zaznaczam jeszcze low volume node. Jeszcze się upewniam, czy aby na pewno jest to low volume node na każdym przedziale, ale zdecydowanie tak. To jest najniższy poziom, najniższy node, który możemy spotkać i zobaczcie, co się stało. Na sesji Stanów idealnie się odbiliśmy od niego już, także poziom już zadziałał przed narysowaniem tym razem. No i tutaj jeszcze zaznaczam tego wala, który też wynika, więc tak przedstawiają się strefy. Po prawej macie ceny, w zależności co będzie się działo na rynku, będę reagował oczywiście z użyciem order flow. Tych poziomów jest dosyć dużo, natomiast chyba uważam, że powinienem zmniejszyć ilość tych poziomów. Tu jeszcze wyznaczam taką żółtą strefę, po której już naprawdę zrobi się mega bullish na rynku, moim zdaniem. Biorę pod uwagę kilka dni w przedziale tutaj od początku grudnia do 11, gdzie volume profile mniej więcej się pokrywał, czyli biorę wach oraz biorę high. Tutaj nawet na początku listopada też było pokrycie, także ten poziom jak będzie wybity, to naprawdę tutaj swinga można byłoby grać. Chociaż ja i tak jestem skalpelem, więc to nie dla mnie. Także mamy sesję azjatycką, to jest nadal 6 styczeń czasu New York. I zobaczcie, od samego początku mamy dosyć sporą konsolidację między strefami, które wyznaczyłem. I właśnie dochodzimy do jednej z nich. Tak wygląda footprint, który studiuję i patrzę zachowanie, kto ma przewagę na rynku. I widzimy tutaj absorpcję pierwszą z całkiem dobrym wolumenem. Jednak trochę jeszcze czekam z wejściem, no bo tu pojawia się problem, że ta konsolidacja jest dość małym obszarem i tutaj mamy dosyć sporawy problem z targetem. Jednak czekam cierpliwie na dobre wejście. Tutaj tak naprawdę już bym wszedł, jednak brakuje mi tutaj takiego sygnału z price action, czyli jakiś break of structure. Tutaj się dopiero pojawia. Ustawiam buy limit, konto funded, micro, Nasdaq oczywiście. No i próbuję złapać ten ruch, który wybija jednak się góra. Podsuwam troszeczkę ten limit order i zostaje wypełniony. Oczywiście źle na coś nacisnąłem i nie otworzyły mi się SL. Zabezpieczam pod dołkiem stop lossa, a target, no z targetem mam problem, bo zobaczcie, mamy VWAP-a, mamy linię otwarcia dnia, która uwielbia reagować i odbijać się od niej. No i mamy ten wyższy poziom tej strefy konsolidacyjnej, który chciałbym targetować, no ale wybieram linię otwarcia dnia, 50 tików. To nie jest za fajny RR, chociaż SL jest na poziomie 20 tików. No i tutaj już od samego początku próbują wybić mojego SL-a. No jednak bronią tego poziomu, jest absorpcja wstępna. Jakimś cudem się bronię. Patrzcie, tutaj na tik, ale przewijam do przodu i zobaczcie, odbijają się od mojego SL-a. No nie pamiętam kiedykolwiek coś takiego się mi przytrafiło, że nie zostałem wypełniony, zwłaszcza na mikrogram, a oglądam NQ, także tutaj zielona linia to jest cena NQ, a ta szare to jest mikro NQ, także na dużym farcie wybijam mój poziom wejścia. Wygląda to przyzwoicie. Jeszcze się przyglądam. Idą do góry, no i dobijają do VWAP-u.
Double L delta.
No to jest dla mnie tylko 25 tików, także to jest troszeczkę za mało. Początkowy SL był na poziomie 29 tików i zobaczcie, jak szybko wracają po mojego break-even SL-a. Także wychodzę równiutko na zero. No i zobaczmy sobie, jak to dalej się zakończyło. Poszli do góry, tutaj wybili mojego SL-a. Znowu jeszcze raz dobili do VWAP-u, ale mój target był na tej linii otwarcia, nie dobili. Otworzyłem teraz na koncie SIM taką próbną transakcję, bo tak naprawdę już nie wierzę, że dojdą do mojego targetu, ale poza tym risk reward nie jest tutaj najlepsze, więc sobie odpuszczam. Ostatecznie dobijają do mojego pierwszego targetu, który wcześniej miałem ustawiony i bardzo szybko zawracają. To oznacza, że jednak sprzedający nadal są dosyć silni i tutaj granie longa raczej nie jest za idealnym pomysłem. No tutaj na BEP już powinienem przestawić, natomiast wiadomo, na koncie SIM trochę większe ryzyko i ten trade kończy się wybiciem tego SL-a. Także ja już wiedziałem, że ta strefa tutaj jest bardzo ciężka do osiągnięcia. Kończę sesję azjatycką na zero. Tak wygląda szerszy obrys sytuacji przed otwarciem Stanów. 9:30 czasu New York. Jak widzimy, nadal jesteśmy dosyć bullish. Tutaj jest 30-minutowy wykres cały, czyli cały czas do przodu szli, respektowali te moje wyznaczone wcześniej poziomy.
Od otwarcia oczywiście były spadki, ale teraz poszli do góry. Także tu były spadki. Przewijam do przodu. Mamy małego gapa, który tutaj jest zaznaczony do góry. Musieli, żeby go zamknąć. Wybijają to volume profile do góry na ten moment.
N Q on the 3.
Także nadal tak jakby chcieli iść do góry. Chociaż tutaj ta pierwsza noga, no nie ma co ją grać. Może być manipulacja, jak to jest dopiero piąta minuta. Natomiast tutaj zobaczmy, czy oni jeszcze wrócą. Tak, jest powrót i teraz można szukać longa, ponieważ wracają do wah z tego volume profilu, który zaczął się rysować od początku dnia, no ale tu w strefie New York, więc pojawiają się pierwsze sygnały mikrozakupowe.
N Q N Q on the 3. N Q on the 3 on the 3.
Tutaj mamy pierwszą strategię, taką całkiem w porządku.
Double delta N Q on the 3 on the 3.
Delta Shift się pojawia, sygnały z systemu AlgoBoxa na tym wykresie możemy odczytywać. Tutaj Delta Momentum tak samo podpowiada nam, że sprzedający mają coraz mniej sił, są na wyczerpaniu. Mamy price action we właściwym kierunku, mamy potwierdzenie delty.
N Q on the 3.
No i powiedzcie mi, dlaczego ja nie zająłem pozycji w tym miejscu. Tutaj jest jeszcze przecież zaznaczony poziom zieloną strefą, który no jest wybroniony, jest przebity. Dlaczego ja nie zakładam tutaj pozycji? Jak mogłem tutaj zabezpieczyć, to wcale nie tak dużo tików było. Zobaczcie, idą do góry bez żadnego problemu, czyli poziom wejścia to by było 814. Zobaczymy, czy jeszcze będzie jakiś inny sensowny poziom na wejście. No nie za bardzo. Fajnie, zobaczcie, no teraz wiemy po czasie, ale ten sprzedający, który dokładnie jest tutaj, został zaabsorbowany. Także trade na piątkę z plusem. No i teraz obliczam, ile tików mógłbym ugrać, bo ja się okazało, ja w tym momencie ja myślałem o tym zagraniu.
N Q on the 3.
Zobaczcie, czysty target, następna strefa, albo ta linia otwarcia, albo ta wyznaczony low volume node na górze, który rano sobie wyznaczyłem. Zobaczcie, od tego miejsca 91 tików, ponad 1 do 1 RR ze spokojem. Niestety beze mnie.
Double delta N Q.
Przebijają jeszcze dłużej, przesuwam do przodu. Sytuacja jest taka, że wybijają tego wah, co może być równie dobrze kolejnym oporem. Nie taka czysta ta sytuacja. Tu był target tego pierwszego trade'u, który nie udało mi się chwycić.
Zabrakło mi odwagi, pomimo że jestem w tygodniu, który chciałem poświęcić na testy. Nie chcę na razie dużych pozycji otwierać, ponieważ nadal testuję nową wersję strategii, która umożliwi mi pierwszą wypłatę. To jest mój cel obecny. Challenge jest zdany na większości tradowaniu starej jeszcze strategii. Natomiast tutaj ten tydzień powinienem otwierać trochę więcej trade'ów, natomiast zapomniałem się, nie otwieram tych trade'ów za dużo podczas tej sesji. Cena zaczyna konsolidować.
NQ on the 3.
Jak sobie zobaczymy pod lupę, bo to jest dosyć istotne dla mnie, no tutaj akurat bardzo to słabo widać na tym nagraniu, ale tu mamy jasną konsolidację, która w tym momencie zostaje wybita górę, ale mamy od razu kolejny opór, no to pojawia się problem. Otwieram mimo to longa. Mam duże potwierdzenie, to jest tak naprawdę zagranie Consolidation Squeeze albo Momentum Squeeze mojego playbooka. No i liczę, że pomyliłem się i ten poziom nie zadziała za dobrze, bo ustawiam TP na jeszcze kolejnym poziomie. Tutaj mniej więcej wszystko się zgadzało, na pewno Delta Momentum była ze mną. Bardzo duże trady się tutaj pojawiły zakupowe, co nie zawsze przekłada się na wzrosty.
NQ on the 3.
Tacy duży kupujący lubią być trapowani, oni są widoczni na wykresie. Zobaczymy, czy ten puls rynku, który w tym przypadku dotyczy tego Funding Ticks mojego prop, także te dane akurat, te procenty nie są aż tak adekwatne, nie są tak istotne.
NQ on the 3. NQ on the 3.
Jeśli jestem podłączony pod moje konto brokera NinjaTraders, no tam jest więcej na pewno użytkowników i troszeczkę inaczej można to interpretować.
CDCDMNQ on the 3.
No tutaj już wszyscy wyszli z longa i niestety wybiło mi tą pozycję. Natomiast, no jak się później okaże, dobili do tej pierwszej strefy, odbili się, później jeszcze bardziej spadli w dół. Także decyzja o zamknięciu troszeczkę wcześniejszym jak najbardziej dobra, czyli tutaj dobili, jeszcze raz dobili, czyli ta strefa niesamowicie dobrze działa, pamiętacie? To było POC z jakiegoś wcześniejszego dnia zaznaczone, czyli to też był jakiś high volume node, a volume profilu. No i zobaczcie, tak naprawdę jesteśmy poziom wyżej. Jak teraz zobaczymy jeszcze raz, czyli tutaj zaznaczałem tę pierwszą konsolidację, a tutaj nam się zbudowała taka druga, jedna po drugiej, bez żadnych dłuższych ruchów. No i to jest spowodowane tym, że ja wyznaczyłem sobie pierwszą strefę i drugą strefę.
Jakbym tego nie zaznaczył na wykresie, to mówię wam, że tak by wykres nie zadziałał. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję, ale widzicie, jak niesamowicie ten profil wolumenu działa. Nie żadne FIBO, no bo to są przypadkowe, matematyczne liczby, które nie są aż tak dokładne jak tutaj, zwłaszcza delta profilu wolumenu, która opisuje tak naprawdę, co się wcześniej stało na wykresie, czyli widzimy za wykresem, to był bardziej agresywny, czy kupujący, czy sprzedający i w którym dokładnie momencie były te reakcje. Jak wiecie, rynek jest sterowany przez dużych graczy i celem tutaj jest, żeby się pod nich po prostu podpiąć. Tutaj niby przebijają teraz w dół, pojawia się duży sprzedający, dochodzimy również w okolice VWAP-u, no robi się takie wyczerpanie, którego tak naprawdę nie dostrzegłem.
NQ on the 3.
Czekałem, aż dojdą do tego VWAP-u i dopiero myślałem, żeby założyć longa w kierunku POC.
NQ on the 3.
Natomiast tak czekałem, że się nie doczekałem. Wybili ostatecznie górą. No tutaj w teorii można byłoby otworzyć tego trade'a, no ale co jeśli by wrócili do tego VWAP-u? Oni często lubią coś takiego robić, zawracać przed samym VWAP-em, zostawiać trochę wolnego miejsca, aby potem wrócić do niego chwilę potem. Natomiast w tym przypadku żadnych pullbacków, wszystko idzie do góry i ja jestem nadal na minusie, dokładnie minus 19 dolarów.
NQ on
Na moim koncie funded 50 tysięcy, mam 2,5 tysiąca drawdownu, także 20 dolarów to jest jak nic. Przewijamy do przodu, co tu się będzie działo. Także podczas tej sesji jestem bardzo zadowolony właśnie z wyznaczania poziomów, że mam dobre czucie rynku, że ogarniam w końcu, w jakim kierunku pójdą, ale niestety ta egzekucja nadal u mnie leży. Jak to poprawić? No tylko otwierając więcej trade'ów.
NQ on the 3.
Nie ma innego wyjścia. W teorii się tego nie nauczymy. Egzekucja to też jest walka z emocjami. Znowu dobijają w te okolice, gdzie była pierwsza szansa zagrać tą konsolidację większą. Tak naprawdę wal w kierunku POC.
On the 3. On the 3.
Ale nic z tego, wybijałem górą. Retest znowu na low volume node zaznaczonym, dziwnym trafem. Tu wygląda, że znowu się odbijają z tego poziomu. Mamy na górze iceberga zaznaczonego. My tu już się w ogóle nie znam. Natomiast no, wstępnie zaczyna on działać i zabezpieczam nad icebergiem. Ustawiam SLA. Zobaczymy, otwieram shorta, czyli no nie za dużo mam miejsca do POC, ale liczę, że może do WAL znowu pójdą. Ile tutaj mi dają. Tak wygląda sytuacja na footprincie, czyli zostali zaabsorbowani kupujący. Ten wolumen też tam się w miarę jako tako zgadzał. Natomiast idą do góry i zobaczmy, tylko 50 tików stop lossa, także dosyć mała strata potencjalna.
On 3. NQ
Wybijają mi go. Jestem na minus 46. No i co? I tutaj w teorii kolejny poziom przebity, a tu kolejny się pojawia i taki ciężki dzień dosyć. Poziomy są blisko siebie, natomiast gram momentum squeeze, otwieram longa, double dot. Zobaczcie, nie było sprzedających, także liczę, że to jest ten moment. Tutaj nie dali rady, iceberg został przebity. Polecam do góry, no ale pojawiają się bardzo duży tutaj kupujący znowu. Dużo, dużo ładują. Tu pięknie to wygląda. Zobaczcie, jaki imbalans tymi zielonymi zaznaczony. Pięknie wybrali tego iceberga i w ogóle, no ładnie, ładnie poszli. To wygląda. Jest większy wolumen, ale ten wcześniejszy był większy, także nie ma jakiegoś niesamowitego, powiększonego wolumenu. Natomiast jestem w pozycji, dzielnie się trzymam. Idę do góry, kolejne imbalanse, zobaczcie, jak się tworzą. Jestem już ponad 50 i tutaj w tym momencie zamykam pozycję. Jednak chyba nie liczę tu na nic więcej. Lepiej zamknąć trade'a tutaj, bo jest mała szansa, że przebiją ten poziom za pierwszym razem. Zabezpieczam już na BE. Ponad 50 tików, 62, 65, 4. Na ile zamknę? 67, zobaczcie. Całkiem nieźle. Ostatecznie zobaczcie, co się dzieje. Zaraz Chińczyki wejdą do gry. Pojawia się Delta Shift z AlgoBoxa. Ten poziom jest broniony jako tako, ale zawsze jest jeszcze szansa, że pójdą jeszcze raz do góry. Zobaczcie, idą do góry, idą do góry, ale już nie ma siły. Ja przewijam do przodu. Zobaczymy, czy delta się powiększy. Nie ma. Jest to potencjalny short, natomiast, że mamy taki dzień byczy, nie gram tego shorta, nawet nie myślę. Nie ma co kusić losu w takim byczym dniu, jak zobaczcie, jesteśmy od początku otwarcia pre-marketu cały czas up, z większymi troszeczkę pullbackami, a teraz wychodzi news i Chińczycy zrzucają w jedną sekundę cały rynek, wracają do VWAP-u, który nie był przetestowany, dotykają VWAP-u. Teraz przewinę szybko do przodu, bo po kilku minutach tak naprawdę odbijają. Zobaczcie, i cena z tego momentu zawróciliśmy. I ja zamykałem się na tym szczycie, na tym poziomie, a teraz zobaczcie, po kilku minutach ta cena ostatecznie <laughs> odbija i wraca na ten sam poziom. Niesamowita manipulacja, no ale news był dosyć istotny jednak.